Dzień dobry kochani, w ten piękny słoneczny dzień zapraszam Was do mnie na pyszną kawę. Ciastka się już pieką, więc będziemy mieli czas, żeby chwilkę porozmawiać o moim super nowym ekspresie GranAroma Saeco. Dlaczego właśnie on? Ponieważ mam do wyboru szesnaście przepysznych kaw, a za jednym razem mogę zrobić aż dwie kawy, więc moja przyjaciółka nie będzie musiała długo czekać na e, kawę, o której marzyła po nieprzespanej nocy. Tak wygląda dokładnie ekspres, o którym Wam mówiłam. Fajne jest to, że w środku mamy komorę, do którego wkładamy filtr, więc woda jest filtrowana, jeśli nalewamy kranówkę. Pojemnik na mleko, który leci właśnie tą rurką i powoduje pięknie spienione mleko. Tak jak wcześniej powiedziałam, mamy szesnaście różnego rodzaju kawy do wyboru, sześć profili użytkownika, piękny kolorowy wyświetlacz oraz intuicyjna personalizacja z technologią Coffee Master. Więc lecimy. Moja ulubiona kawa to jest cappuccino. Fajnie, bo mamy możliwość wyboru natężenia, intensywności kawy, wielkość, ilość spienionego mleka, ale z racji tego, że robimy dwie kawy, przechodzimy do następnego, czyli wnosimy liczbę dwa i lecimy. Zaczynamy od pięknie spienionego mleka, o którym Wam wcześniej powiedziałam. Fajne jest to, że z pojemnika możemy wyciągnąć tą rurkę i spokojnie jednym ruchem zamykamy pojemnik i możemy chować mleko do lodówki na następną pyszną popołudniową kawę. Jak sami widzicie, pianka jest niesamowicie pięknie spieniona. A teraz czas na ulubioną moją kawę. Fajne jest to, że mamy możliwość wyboru, jaką kawę wybieramy. W tym miejscu mamy wariant na kawę mieloną. Jak widzicie, mamy super nasionka, zaś w tym miejscu mamy miejsce typowo na wsypanie kawy mielonej. Jak przed chwilą widzieliście, skończyła mi się woda. Wodę dolałam do szufladki. Wznawiamy i zaczynamy pyszne cappuccino. Zobaczcie, ja już czuję ten aromat. Pięknie rozpływająca się kawa po kubku, a ja już czekam na efekt finalny. Jak widzicie, moja ulubiona kawa, czyli cappuccino, jest w profilu czerwonym. Tak jak wcześniej widzieliście, e, mocną pianę po spienionym mleku. Jest to automatyczne czyszczenie właśnie obiegu e, mleka. Fajne, bo naprawdę bardzo porządnie jest wymyta e, cała rurka. Moja przyjaciółka już na mnie czeka, a teraz czas na łyk pysznej kawy.
Mogłabym skończyć z wąsami. Uwielbiam tą piankę, nie lubię jej psuć, jednak wiem, że cały aromat pięknie będzie rozchodził się z zaparzoną kawą, jak również tym mlekiem, dlatego jestem jak najbardziej na tak, jeśli chodzi właśnie o tego typu e, ekspresy. Mm, to jest taka moja nagroda na piękne rozpoczęcie każdego dnia, więc tym pięknym smakiem życzę Wam pięknego dnia.